Siemano, w poniedziałek. Ja lekko pociągająca. <clears throat> Trochę się podziębiłam, słuchajcie. Yy, więc taka jestem lekko ogłuszona. Jest, słuchajcie, szesnasta. I lecę, lecę, lecę. Wiecie, gdzie lecę? Yy, to, że mm, Justynka chce kupić sobie e, przyczepkę kempingową, no to już wszyscy, co, na, co nas oglądają, wiedzą. Trochę się rozglądała w Nadarzynie. No ale liczymy na targi w Poznaniu, bo są dużo większe. Już mniej więcej wie, czego chce. Już powchodziła sobie w te, w te małe e, przyczepki. Tam jedna w Nadarzynie jej się spodobała. E, próbowałyśmy się skontaktować z panem, e, jak jechałyśmy do Bindugi w piątek. No ale niestety nie odbierał pan telefonów, e, więc nie podjechałyśmy. Szczerze powiedziawszy, to już jakbyśmy podjechały i byłaby taka, jaka była e, mówiona, że jest na targach w Nadarzynie, no to byśmy ją na pewno kupiły e, i, i może byśmy już do Bindugi nią pojechały, ale no niestety, e, niestety pan nie odbierał telefonu. Także słuchajcie, teraz jadę. Jest bardzo słonecznie, piękna pogoda, szesnaście stopni. Jadę teraz, słuchajcie, bo się umówiłam z Justynką, bo ona z racji przygotowania do tej przyczepki yy, stwierdziła, że pożyczy sobie taką mniej więcej yy, podobnych rozmiarów przyczepkę z plandeką, z wypożyczalni. Yy, mamy kolegę, który yy, jest instruktorem, no i obiecał nam, że ją yy, trochę poduczy. No i ona zobaczy, czy jest w stanie jeździć taką przyczepką. Ona tam do... Yy, ta przyczepka jej nie będzie taka duża, ale jednak jak nigdy nie jeździła, to musi spróbować. Także lecę, bo jestem umówiona z nią pod wypożyczalnią i, i, i będziemy jechać, więc nagram wam, jak ona się uczy. Już mi napisała, że jest zestresowana. No ale cóż, no trzeba sprawdzić. Jak chce kupić, to musi sprawdzić, jak jej to idzie, tak? Więc y, ja się na razie wyłączam i, i, i kontaktuję się z wami, jak już będę pod wypożyczalnią. No i słuchajcie, wjeżdżam, o, wjeżdżam tu, bo tu są przyczepki. O, i stąd Justynka będzie brała przyczepkę. Ale czekam na nich, bo dopiero wsiedli do samochodu. Pani kursantka z panim, z panem instruktorem, także wykręcam. O. I stanę sobie tu w bramie z boku, żeby na nich poczekać. Tak, żeby mnie nie zajechała, jak będzie wyjeżdżała tą przyczepką. <laughs> Zobaczymy, jak jej to będzie szło. Dobra, tu sobie stanę. Tu nie będę przeszkadzać nikomu pewnie. O tak.
Czekamy na nich. Jadą, nareszcie. <laughs> Ciekaw jestem, kto bardziej strachu. Instruktor czy kursantka? <laughs> Machają. Justynka nie pomaga. <laughs> Idę do nich. No, zaczynamy przygodę. Słuchajcie. Marnie to widzę. Dzień dobry, panie Sylwku. Dzień dobry, szanownego instruktora.
A to, a to, a to ten, a to...
Znalazłam po drodze takiego fajnego, się pytam, czy umie jeździć, mówi, że umie.
Ty, zobacz.
Postawny jest, najwyżej będzie nas nosił.
Zobacz, dostaliśmy kubki, ale, ale może ty nie chcesz, to ja bym sobie wziął dwa.
O, obiecałam Justynka kubek, no. Nie, to niech ci da dwa, ja, ma, ja chcę jeden. Daj mu dwa, nie bądź świnią.
Ale mamy tylko dwa.
Przecież ci powiedziałam, że ci dam. Co robisz ze mnie?
Ale bez napisu twojego?
Z napisem, z napisem.
Jest, tylko zobacz, jak oni włożyli to do kubka.
A, no to kiepsko, rzeczywiście.
Dlatego, że dzisiejszy kurs sponsoruje właśnie ta firma.
O, no to reklamujemy. Uwaga, uwaga, lokowanie produktu.
Lokowanie produktu. Bo się beznadziejnie włożyli.
Pokaż.
Bo powinno być.
O, ale czemu? Nie, no tak elegancko jest, tylko że nie widać tego napisu.
No. No to dobrze,
Mały, nie?
No, znaczy, że
Mały. Mały zrobił.
dyskretnie, fajnie.
nie, chyba że chodzi o dyskrecję.
Czy nie chcesz?
Za mały.
Czy nie chcesz?
Nie, no ja mogę dyskretnie w nim pić kawę. <laughs> Pani kursantko, pani Justynko, oficjalnie panią witamy.
Daj Ksymence.
Nie rób śmichu, tylko żeś tam nic nie przywaliła.
Ksymena, proszę cię. Przecież, przecież ja jestem cała w nerwach, słuchaj.
<laughs> No dobra, idźcie.
Gorzej niż przed jakąś rozmową. Dobra, to ja nie wiem.
Która jest twoja? Ty, ale tu nie ma takich wielkich. Tamta jest chyba największa.
Nie wiem, nie wiem. A tam...
A normalnie na zwykłą B jeździ, śmiało.
Mamy przyczepkę.
Tak?
Dwuosiówkę trzy i pół metra długa.
Sylwuś,
Śmiało jedzie na...
Sylwuś, trzy i pół długa.
trzeba tu podjechać.
Idealna dla nas.
Dwuosiówka.
Dwuosiówka, ale bez hamulca.
Od razu wiesz.
No to bierzemy.
Bierzemy.
Od razu z tym.
Justynka, ale no to ty cofaj do tego. Daj jej cofnąć. Zrobić za nią wszystko? Cofaj, potem wyjdź, zapnij.
Kobietka jeździ, to pewnie, że...
Tak.
Pewnie, że...
A co?
To się...
Tam się nauczę, bo w godzinę stąd nie wyjedzie.
Ona nie ma prawa jazdy jeszcze, ona się dopiero uczy.
To nic.
Zapniesz sobie sama. No jaka ona jest cwaniara. Chyba że, chyba, że bierzecie w pakiecie do przyczepy.
Nie jestem tani.
Aha, widzisz, a jej nie stać. Ona żydzi na wszystko. Nie widać, czego nie widać?
Dawaj, no będzie słychać.
No. To i tak firmowy samochód może dziurę zrobić.
Można, można stukać, zobacz.
No.
Można się obcierać, można stukać. No trzeba było
Dawaj, dawaj.
Można, nie można, proszę pana, ludzie robią co chcą i koniec.
w lewo, w lewo.
Co pan ich
No.
No w lewo, o tak jak teraz, no.
powstrzyma? Nie powstrzyma pan.
Jeszcze w lewo.
Jak panu przyjadą o dziesiątej w nocy po ciemku, to co chcą, to robią.
No tak.
Nie, no dawaj, dawaj, dawaj.
No. A lubią tak, lubią tak, lubią.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Po nocach jeździć, nie?
Lubią, lubią po nocy jeździć, lubią.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Spać nie dają.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze troszkę. Ciutkę, ciutkę.
Jeszcze troszeczkę. Stop.
Stop.
Pociągnie sobie teraz.
Ta pociągnie.
Po co,
Ciągnąć potrafisz, Justynka?
Rakieta kąpiel.
Umie.
po co, po co gasisz ten samochód?
Nie, właśnie nie potrafię.
<laughs> Zobaczymy. Ciągnij.
Ty się ty, a ty odpaliłaś się jak
Pierwszy punkt programu, o, osłonkę zdejmujemy.
Tak.
na ten, jak na jakieś ten.
Nie, no ona to myślała, że do teatru idzie.
Ale bardzo proszę, proszę Państwa, bo czas ucieka, osłonkę zdejmujemy.
Właśnie.
O, szybko zdejmuj
Y, czas
Bardzo
słonkę, nie ma czasu.
Zdejmuj.
proszę.
Bardzo proszę.
Czas ucieka, no właśnie.
No kobietka po ciemku będzie potem jeździła, po
Dawaj.
No.
widnemu, nie?
Dawaj to.
Linka na wierzch.
Linka na tą, ale naprawdę to trzeba, nie, no pan pomoże, bo to jest ważne. No chłopak, no nie żartować sobie chłopak.
Ale to wie pani o co chodzi.
Ona ma cię nauczyć.
Ja rozumiem, że o co chodzi, ale to, to waży, no i wtyczka jeszcze.
Ty, no ja mam to nakładać, tak?
To, to akurat waży, ale tam nie będzie ważyć.
Tamta nie waży.
A, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Gdzie? Co?
A bo tu Unia może idzie, tak?
A, nie ma wtyczki.
Może Unia idzie.
Nie, nie ma wtyczki.
To trzeba wyciągnąć.
Już sekundę.
Co?
Co? Jak to skąd? Stąd.
Aha, od, od, odginane gdzieś to gniazdko.
Tak.
Aha, bo tam są tak często zaginane.
Dobra, od, prze, o, odejdź dziewczynko, bo się tam pobrudzisz.
I pokazać to. A, tu jeszcze trzeba złączkę unijną. Nie mają Państwo?
A pani nie ma?
No ja mam, ale Państwo może mają swoją, nie?
Nie.
Nie, nie, nie ma.
Czyli muszę pożyczyć, tak?
Nieprzygotowana. Tak.
Już pożyczam, już przynoszę.
Tak, chętnie.
Sekundkę.
Unijną złączkę.
Ja mam taką złączkę, ale w samochodzie swoim.
Ale, no właśnie.
No ale ja nie wiem, dlaczego nie wziąłeś.
<laughs> Dlaczego nie wziąłem? Bo, ja, bo nie wiedziałem, że
Ty i widziałaś, ile jego to wysiłku kosztowało?
No ale to, no to jest ciężkie, ale tamto to wiesz.
No ale to, no bo ale to przecież, no.
Nie, ale dobra.
Pamiętaj, że najpierw się kładzie to, potem się zaczepia, tu hamulec.
Nagraj to po prostu.
Nagrałam to, no.
A. Słuchaj. Y...
Ty, ale to ty sobie tam będziesz miała ten, wichajsterek sobie podniesiesz, podnieś pod, pod o, czy moverem sobie podnieś, później sobie korbką opuścisz.
No i ona będzie miała movera. No.
Nie będziesz się z niczym szarpać, dziewczyny.
Zresztą na filmie jak będzie stał, to zawsze kogoś tam zaangażuję. Nie wiem już kogo.
Koniec nauki.
Nie wiem.
Angażujemy wszystkich.
Nie wiem kogo w tej chwili, ale...
Nie ma tutaj takich z korbkami?
Z czym?
No to znaczy, że wiesz, że korbeczka, nie?
<laughs> Mamy przepinkę. Pani nam życie ratuje.
Da, da pani, pani będzie się gimnastykować, ja tutaj ogarnię.
Tak.
Pod samochód najpierw.
Ogarniem zaraz. Pod, najpierw pod samochód.
Pod samochód. Tak boczkiem wchodzi.
Zaraz, bo trzeba otworzyć. To jest tego.
Przerwaj ząbek.
Tu są ząbki. O.
No i pięknie.
Dobra.
I teraz po polskiemu.
Elegancko jest. Tak.
To jest po
Trochę Unii, trochę Polski.
Tak.
trochę polski, trochę dobra.
A czyli to ja mam na trzynaście, tak?
Dobra, o.
I troszkę do przodu, jakby pani ruszyła, to byśmy zobaczyli świecenie z tyłu.
Proszę pani troszkę do przodu.
No pani wsiadaj, pani ruszy.
Troszkę do przodu.
Szybko, nie ma czasu.
Ale ona tu nie zawadzi o to?
Nie zawadzi, tutaj wszystko jest tego.
Goń, bo syn...
Tak?
Nie no, jak ja wyjadę?
Goń.
Normalnie, szybko wyjeżdża.
Tym kołem wyjadę.
Dawać, dawać śmiało do przodu.
Dawać śmiało, nie ma czasu.
Już widzę panikę. Dobra, pani.
Nie ma czasu, bo syn mi czeka na bigos, muszę
No, o, na
Tak.
rozpakować.
Syn głodny.
bigos.
Nie, wie pani, to nie o to chodzi, tylko dla jego ciężarnej żony.
Dawaj, bo dzieci.
Troszkę w lewo, wiesz, jak będziesz wyjeżdżał.
A.
W lewo?
Ciężarnej synowej podpadnej co będzie lipa?
W lewo, no, to nie.
Myszy mnie zjedzą.
W lewo i do przodu.
Tylko nie to.
Pięknie idzie.
Dobrze?
Dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze.
O, elegancko, no ciotka moja. No nie, no już koniec, nauczyłaś się, można zostawać.
Dobra, nara!
<laughs>
Pozycja jest, dawać
Hamulec!
Hamulec naciśnij.
Stop jest, dawać lewy kierunek.
No, to też się dało.
Lewy kierunek, lewy kierunek, prawy kierunek.
Prawy.
Dobra.
Jechać tam szybko.
Wszystko działa. Przejeżdżaj tędy.
Teraz tam byłam chwila do poprawy.
<laughs> Masz tu wąsko, przejeżdżaj no.
Dawać, dawać.
No jedź.
Śmiało wszędzie.
Nie ma czasu, bo bigos stygnie, dawaj.
Wiem, już, już.
Tu do lewej mocno.
Tak, właśnie tak sobie to wyobrażałam.
No.
Spokojnie wyjdzie, dobrze będzie.
Ona jest bogata, najwyżej odda pieniądze.
No, odkupi nową.
Tak. Z tym bigosem od razu ze wszystkim.
Oj, matko, z tym odkupowaniem, wie pan, błotnika u nówki, proszę pana, jeździła miesiąc czasu i błotnika skasowali i bez komentarza. Bez komentarza to było.
Jak to ludzie, powiem pani, jak to ludzie.
No. Ale wie pani, jak to jest przykro, miesiąc czasu przyczepa i błotnik skasowany, to trochę jest przykro.
Wiem, bo mi kiedyś po jednym dniu nowy samochód skasowali.
To jest trochę naprawdę przykro, no. To już jest naprawdę po prostu delikatne przyjęcie.
Ona umie się zatrzymać?
Dobrze idzie kobietka, dobrze, dobrze.
<laughs> Coś jakieś, coś podpisujemy, coś?
Tam do firmy piszemy papier.
Dobra.
Już ta prawa strona poświeci. Dobra.
Do biura pani cię prosi.
Tak, żeby nam iść.
Dobra. Wyszło ci dobrze. <laughs> Bardzo nawet.
No to już po kursie.
<laughs> Kieliszek wzięłam. W razie co go, to ją upijemy po drodze.
No do. Na, ty, na, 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 na odwagę.
No, dobrze wszystko? Dobra, to siadamy, ja pasy zapinam, żeby nas nie zabiła.
Ty, ale to nie, ja, ja ten. Yy, ja jej po, zaprowadzę na ten, ten. Niech se tam trochę pojeździ, wiesz, tymi alejkami.
Nie, jedziemy najwyżej awaryjny, staniemy i na środku ją zatrzymamy.
Tak?
No tak, no na żywioł. <laughs> Siadaj, panie, panie ten, jak to się pan nazywasz?
Nie, ja nie mam uprawnień. Pa, panie kochany, ja nie mam uprawnień.
Instruktor. Nie, masz pan?
Ty, zobacz, jeszcze jestem, są tutaj, y, jeszcze firma tutaj, wiesz, kazała sobie wybrać, nie?
To też dostałam. A, to wiem, bo ja też dostałam, no.
Sponsor, sponsor programu. No to, no właśnie masz sobie wybrać.
No.
Namieszałaś, kur.
Ale co, Sylwek umie jeździć przyczepą, tylko ty nie umiesz. W razie czego stanie
Poczekaj.
Odpalony jest, odpalony jest.
pasy, moja droga, odpalony samochód.
Wiem, ale mam...
Bo ona jest zestresowana, daj jej spokój.
No.
To ty już tak to nagrywasz?
No a tak.
Jechać już?
No!
Ale czego się drzesz?
Pasy.
Nie wiem, weź się.
A, bo ona macha.
Co macha?
No weź, o, otwórz.
Poczekaj.
Nie, ona nam każe stąd
Mam
Nie, po...
wyjeżdżać.
jechać? Nie, bo na
Tak.
No i ona ma ci pozwolić
światło.
No.
jechać?
No.
Gdzie mamy jechać?
Pasy, Justynko.
W prawo.
Wiesz, jakie korki są? I tam jest to rondo durne.
No i co?
No to nic,
Zaraz...
Nie be...
staniesz awaryjnym, to i się przesiądziecie w razie czego.
Dobra, cicho, na, na dole rondzie będzie jechać w prawo,
Zaraz
No.
spokojnie.
skasuję tych wszystkich na tym rondzie małym.
Ona musi brać jakiś yy, zakręt, nie.
Leki?
Ja jestem na lekach. <laughs> Ona musi tak, bo zachodzi na zakręcie?
Tak, szerzej troszkę.
Ja rozumiem, że nie możemy nawet muzyki dla rozluźnienia puścić, no.
Nie. Nie puszczamy muzyki, bo, bo mamy, nagrywamy.
I to jest najgorsze.
Super, świetnie ci idzie.
Popuść, pójdź do sprzęgło, bo zaraz spalisz to sprzęgło, dziewczyno.
Wiesz, nie będę z nim jeździła.
Jedź, to jest instruktor, on cię powinien napieprzać, za przeproszeniem, no.
Ale...
Kijem. Szeroko, nie do krawężnika, tylko od, od wiesz, do, do
Tak.
Gdzie?
osi. W prawo jedziemy, tylko do osi.
A, ty, o to, o to ci chodzi.
Żebyś tu przyczepką po krawężniku nie jechała, bo popsuje przyczepkę nową.
Tak, musisz zakręty brać większe.
<laughs> Nowa jak cholera. To ja na tamten pas po prostu wjadę.
Nie, na lewy pas, na prawy pas, tylko po prostu szeroko od tej strony.
Poczekaj, bo samochody jadą.
Na ulicy to chyba normalne.
Ty, ale to podjeżdżasz jak, jak,
O, będziesz miała teraz miejsce
Jak to?
jak zestawem normalnie, wiesz, od lewej.
jak ten... No, słuchaj.
Słuchajcie, jak mi serce wali.
Jedź.
Jedź, niech oni czekają na nas, aż my wyjedziemy.
Na pewno nikt nie zaryzykuje. I tu muszę troszkę, tak?
Tak.
Jedź, zostaw to, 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 tą skrzynię biegów. No właśnie, co najważniejsze, to musisz troszeczkę później zmieniać biegi, bo on na dwójce nie miałby tyle siły.
Jakby co, to mam chusteczki, będę ci wycierać pot z czoła.
Dobra, pierwszy ten, zakręt ogarnięty.
Uuu, jesteśmy.
Widzisz? Ale zobacz, tu masz...
Jeszcze powinnam mieć ten klakson, tak?
Patrz na lusterka.
Po co?
Tu masz dobrze, bo widzisz kółka w tych, w tym, tym, w tym, e...
Widzę, no. Ale tu, tu też widzę.
no. A widzisz w ogóle coś za, za przyczepką?
Ej.
Czy raczej tam wszystko zasłania?
Nie, wszystko mi zasłania. Ale ostatnio trenowałam, żeby nic nie widzieć z tyłu, bo zawaliłyśmy całe, całe okno.
No i luks.
No.
No to właśnie, to już pierwszą naukę mamy.
Zresztą nie na tym białym jeżdżę, nie. Ty, ale tutaj muszę później zmieniać biegi, faktycznie.
Nie ma siły. No dlatego ci mówiłem, że nie możesz, tak jak tam sobie podjeżdżasz na ten pół sprzęgle, tak go męczysz, bo, yy, bo, bo, bo ten, bo spalisz sprzęgło, nie?
Rozumiem, czyli teraz na trójeczkę powinnam tak naprawdę.
Jak będziesz tak cały czas na pół sprzęgle, po kawałku podjeżdża, po kawałku podjeżdża.
No i co, jedziesz, czujesz przyczepkę?
Absolutnie.
No właśnie, ja nawet też nie czuję.
Słuchaj, tu skręcamy w prawo.
Tak.
I teraz kiedy powinnam zacząć skręcać?
Tro, trochę, trochę później niż zwykle.
Teraz!
Teraz, teraz, teraz!
Trochę później niż zwykle.
Teraz już skręcam.
Trochę później niż zwykle.
No. Czyli tak jakbyś bardziej na tamten lewy, na lewy krawężnik bardziej, wiesz.
Wiem, wiem. Właśnie tak sobie to wyobrażałam, wiesz?
O. No. No i luz.
Justyna, co ty w ogóle gadałeś, że ty nie umiesz jeździć? Ty zaraz na tira wsiądziesz, czuję to.
No. Ty jedziemy na bazę. Na...
Patrz, i jedną ręką sobie wzięła ten.
I to, i to, i to w czasie zakrętu.
No, pff, ja pamiętam swoją pierwszą jazdę i w czasie zakrętu zmieniłam bieg.
O Jezu.
Myślałam, że mnie siła odśrodkowa odwali. Przyczepka jest za nami.
Oj, a co tam strzela?
No, no tak jest, tak jest.
No nie stłucze się przyczepa.
Poczekajcie, bo... Czyli muszę później zmieniać bieg. Dobra, on, on musi sobie poczekać. Jezu, jak ciepło jakoś, nie, nie uważacie?
Tobie ciepło. <laughs>
Ja pytałem się jej, dlaczego te, dlaczego nie, nie kupiła tej przyczepki takiej, tej używanej, tej takiej, co była, co była w filmie, ta za osiemdziesiąt koła, czy za osiemdziesiąt pięć,
Zwaliłam to trochę, wiesz?
No.
co tak się podniecaliście wszyscy.
Weinsberga.
No.
Ładna była.
Bardzo ładna.
Ładna była.
Widzia, widziałem, widziałem, widziałem w tym, w
Ale to w Poznaniu będzie.
Ten Weinsberg?
tym, w tym, tym.
Ten używany?
Yy, może nie, może nie używane, ale będą takie też, no. To jest rocz...
Że używane też będą, nie?
Nie wiem, czy mogą być używane, nie mam...
Ty, a jest tak...
A ty skąd wiesz, że oglądałyśmy taką przyczepkę?
E, ponieważ oglądałem ten y, słynny, sławny, słyn, sławnych YouTube, youtuberów.
Tak, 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 słuchamy cię,
E,
Ja, jak się
tak, tak.
e,
nazywają? Tak, tak.
Tak, tak, mów dalej, bo to
Gdzie mam jechać?
e, jak...
ciekawe jest, co mówisz.
Prosto, tak?
Prosto, prosto, jak się nazywają? Jak oni się nazywają? No nie wiem, no przygody, przy, przygody takich podróżników, e, Bandi, świat według Bandi.
No, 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 świat, świat, no. Tak, ale to świat, świat. Brawo!
Jej,
Wygrałeś!
A co wygrałem?
my też go znamy.
Wygrałeś bilet
Kubek.
E, kalendarz.
donikąd. <laughs>
<laughs> Wygrałem kalendarz, który jest e, firmy, firmy, która, która, jest, która sponsoruje dzisiejsze, dzisiejsze video.
Bilet donikąd. Przejażdżkę ten.
Dobra, słuchajcie, pierwsze rondo. Już mamy dwa zakręty i teraz pierwsze rondo.
Ty, ale, ale jak, jak grzeje z tą przyczepą, co za? W ogóle się nie czuję.
No, ty, ona nas oszukiwała, że ona, w ogóle ona się chciała z nami spotkać, bo normalnie to jeździ codziennie pewnie przyczepą w robocie.
No, nie, ale muszę na luzie pojechać, bo muszę odpocząć.
Dobra.
A to co, stajemy i za awaryjne, jak odpoczywamy? <laughs>
Wiecie, że ja to się chciałam w ogóle z tego wymigać, bo mnie stres
To porządnie przyczepę.
Ale ja wiedziałam, że ty się chcesz wymigać, bo ty nawet zachorowałaś dzisiaj rano już.
dzierał. Ale...
Ty wczoraj się dobrze czułam, mówię, ja to się czuję rewelacja. A dzisiaj do mnie, nie, coś mnie bierze, taka chora jestem. <laughs>
<laughs> Chciałam się wymigać trochę z tego.
No dobra, ciotka, pierwsze rondo.
Nie, ale to jest proste rondo, bo ja tu jadę prosto.
To może Sylwek załatwić jakieś inne. <laughs> Takie krzywe.
Ty w sumie, co tak będziemy jechać na ten parking? Jedziemy może od razu gdzieś.
Na miasto od razu z nią. Tutaj na tym zmieniaj, zmieniaj pas i wjeżdżamy w miasto.
Jak na miasto? Ale przecież ja nie będę po mieście jeździć.
A co, gdzie będziesz jeździć? Po wsiach?
Nie, no przecież cofać się muszę nauczyć takie tam.
No to później.
Cofać to cię nauczą na kempingach.
Tak?
Moim zdaniem powinna zmienić pas na lewy i na rondzie.
Będę teraz jeździć na luzie, bo się nie będę stresować.
Nie, nie mów, ma, nie mówmy jej, co ma robić, tylko gdzie ma jechać i tyle, a jak, a, a jak
A, no tak, jak
Nie, mów co mam.
to na
instrukcji. Nie, co to za ulica, co chcemy, żeby ona pojechała? Gdzie jest broń?
Nie, na, nie mówcie mi tymi nazwami, przecież ja się nie znam.
Nartowicza. Przecież tu mieszkasz.
Skręć w Narutowicza.
Bo...
Że hajs, no. Za...
Ona nie powinna zmienić pasa na lewy?
No skręcałem w lewo, dawaj. Tylko wiesz, że masz przyczepkę.
Tak, a ten za mną wie?
No. No, <laughs> okaże się.
No ten chyba tak.
Ty, no i jak? No mam nadzieję, że wie.
No myślę, że nie będzie idiotą, nie, nie, nie wiedzie w nas. Patrz, pierwsza zmiana pasu.
Grubo. Znaczy chodzi o to, że musisz o tym pamiętać, zwłaszcza jak na przykład, nie wiem, coś wyprzedasz czy coś, czy coś, tak, żebyś...
Nie będę wyprzedzać, chłopie.
A.
Słuchaj, my będziemy wyjeżdżać na kempingi w piątek, a ona w środę. <laughs> Dobra, dojeżdżamy na, do ronda i skręcamy w lewo
Ale tak krótko.
Ale autobus koło mnie jedzie.
na rondzie. No to co?
Czyli dobra.
Nie, on jest większy, szerszy. Dobra, cicho, niech jedzie.
Dobra, poczek- poczekaj, bo ja nie wiem, gdzie oni jadą przecież.
Dobra, cicho.
Jak to trzyma kierunkowskaz.
Wiesz co, powiem ci tak. Dzisiaj jechały dwa samochody, skręcały i nie, i nie puściły kierowcy. Więc...
No ale ci akurat puścili.
Haha.
O, jadę po tym, po...
No to szerzej troszeczkę, no to widzisz, no to,
To nic.
No już zjechałam.
no to tutaj akurat jest fajnie,
No zobacz.
Już zjechałam.
bo jest płaski, bo jest płaski yy, krawężnik, więc możesz po nim jechać, znaczy, znaczy nie możesz, ale...
Justynka, jo, zobacz, jak jest elegancko.
Czekaj, czekaj, bo ja nie wiem, czy tu nie zapasę. Dobra.
Patrz, widzisz?
Puść to sprzęgło, puść to sprzęgło, puść to sprzęgło. Musisz puszczać całe sprzęgło, bo inaczej jak jeszcze będziesz miała cięższą przyczepkę, bo tamta będzie cięższa, to zjarasz sprzęgło i nie będzie czym ciągnąć, no.
Tak? Dobra, ja będę musiała zjechać, pas muszę zmienić. Widzisz, oni się wszyscy boją.
No dobrze, no to bardzo dobrze.
Zobacz, jak, zobacz, jak oni jadą.
Wiesz co, sobie, wiesz co musisz zrobić, jak już sobie kupisz przyczepę? Nakleić z tyłu swoje zdjęcie.
Zi-
I za kierownicą, ja to ja, to ja jestem za kierownicą. Wszyscy będą widzieli, że baba.
Nie, tego liścia to się nakleja.
Zielony listek bardziej. Muszę zdjęcie?
To jest tak, z przodu liść, z tyłu liści, a w środku głąb. No tak, tak, tak to chyba działa. <laughs>
Chyba powinnam sobie nakleić.
Na światłach polecimy w prawo. Tam jest tak trochę ciaśniej.
Dobrze. Po, potrzebuję...
Musisz coś przy, przywalić, bo ja muszę to nagrać, no obiecałam widzom.
Potrzebuję też adrenaliny.
No tak, ale ty, ale to może zrobimy tak, że
To sobie sk- skręć z tego, skołujesz z YouTube'a coś i wkleisz.
to może gdzieś staniesz, gdzie jest wąsko, a my dopiero przyjedziemy. I coś uderzymy, żeby było, żeby ładne ujęcie.
Ja bym proponowała, żebyście w coś uderzyli.
W prawo, tak?
Tak.
To ja przygotuję innych, że ja Skręcam w prawo. Prawidłowo?
Tak.
Ba bardzo dobrze.
Ale o!
O, nie zdążyłam.
No, mamy światło.
Nie śmierdzę, mam nadzieję.
Nie, przynajmniej widzowie nie czują, my to tam wszystko jedno, bo cię znamy.
Całe szczęście.
<laughs>
Z nowego, tak?
Całe szczęście, że przez, przez ekran jeszcze nie czuć.
Dobra.
Jak których pewnie?
Teraz to już na pewno uderzy w to.
O, dobrze.
Nie, to niech on se wyjedzie jeszcze.
No.
Może. Zresztą on i tak ma pierwszeństwo. Jedź głąbie.
Patrzysz na tą przyczepkę?
Jedź głąb.
No i na, skasuj tą przyczepkę.
Szeroko, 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 do krawężnika. Tu, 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 o. Tu, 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 tu.
Mm, nie skasowała. E, lipa.
Ładnie? Poszło?
Ładnie?
Bardzo ładnie.
No, znaczy ja...
No dobrze ci poszło?
Znaczy ja nie wiem, no przecież to on ocenia.
No wjechałeś na krawężnik?
Nie.
No to ładnie.
No to, no to pięknie.
To ładnie, czyli pięknie.
To co, prosto i w prawo, tak?
Teraz sobie pojedziemy gdzieś na piątego roku, ten, no, w piątala, no.
A potem na cmentarz jedzie. <laughs>
I dzisiejszą jazdę skończymy na cmentarzu.
Tak.
Jezu, fajnie.
A tak się bałaś, a ci tak dobrze idzie, wiesz co?
Czyli kupię tą przyczepkę. Nie gadaj tak, bo zaraz się poczuję zapewnie i wiesz.
A tylko, że, tylko też, tylko też, yy, tylko też musimy, musimy wziąć pod... Słuchaj, na drugiej lekcji weźmiemy sobie, yy, znam tych, co ten, prowadzą ten kanał youtuberski.
Mhm. A ich!
Pożyczymy, pożyczymy od nich przyczepę kempingową na jazdy.
O może my nie pożyczamy przyczep.
No to...
Jeżeli chodzi o nas.
Ty, ale to jest dla dobra sprawy i chyba wy jesteście psiapsi, czy nie?
A ja wiem, powiem ci. <laughs>
Manewrujemy po tej stronie.
Wjeżdżamy na stację. Tu mógłby być jakaś stłuczka.
Czyli muszę później trochę.
Znaczy tu możesz sobie wjechać i po prostu troszkę, troszkę dalej jakby skręcić, troszkę później, no nie?
Słuchajcie, zobaczcie, jakie drogie paliwo. siedem dziewięćdziesiąt diesel, sześć siedemdziesiąt siedem benzyna.
Tak.
Zwariować można.
Zmiana, ty coś mówisz?
Do siebie mówię, do widzów.
Nie, to nas nie interesuje. Tutaj daj, w prawo.
O paliwie mówię.
I ob obleć tą stację dookoła, bo tu jest kompresor. Dookoła sobie objedź, tam jest fajnie ciasno. Albo tędy, między dystrybutor dystrybutorami, tu w lewo.
Gdzie? Tak?
No. Powoli, powoli.
Jezu, kochany, to nie wiem, czy nie przesadziliście.
Powolutku, powolutku. Pan już tutaj jest przestraszony.
Nie, nawet nie zwrócił uwagi.
Nie, nie.
Tam, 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 w lewo.
Gdzie? A, tu!
Do kompresora. Ciekawe.
Wjeżdżamy tu?
No.
Tak.
I ona tyłem potem wyjedzie.
A ciekawe jak, ciekawe jak wyjedziemy.
Chodźcie sobie, chodźcie sobie kupimy po
Ja!
Ja.
lodzie chociaż.
Kupisz nam po lodzie?
Tak.
Dziękujemy. Pompujemy koła, słuchajcie. Ha, tak stanęła, że nie ma przejazdu. <laughs> No, trzeba na nas uważać, słuchajcie. Naj, najlepiej to nie wyjeżdżajcie samochodami dzisiaj z domu. <laughs> Uprzedziłam wszystkich, żeby nie wyjeżdżali dzisiaj samochodami z domu.
W Radomiu, w Radomiu.
<laughs> W Radomiu.
Nie musisz bardziej kręcić, bo on już, bo on już...
Słuchajcie, cofamy.
Trzymaj sobie tą kierownicę, bo on już się składa. Widzisz, teraz od, odbijaj, odbijaj w prawo, w prawo, czyli w tą samą stronę, co tam ta przyczepka sobie jedzie, nie?
O, nie jest to proste, ci powiem.
Delikatnie, tak jak teraz.
I też na sprzęgle?
Spokojnie, na samym sprzęgle, spokojnie. Wyjeżdżamy, wyjeżdżamy. Trzymaj tą kierownicę. No, wycofujemy, wycofujemy.
Ty, no ale on tak ma robić właśnie?
Yy, piszczy, bo wiesz dlaczego piszczy.
Wiem, to to wiem.
Zostaw tą kierownicę, trzymaj ją. Trzeba, trzymaj ją. Nie kręć.
Zostaw tą kierownicę.
Widzisz, że on ci już, ona już jest skręcona, tak? Czyli nie musisz bardziej kręcić. <clears throat> No wyjeżdżamy.
To ale wiesz, że ja nie wiedziałam, pierwszy tyle lat jeżdżę i nie wiedziałam, że nie trzeba gazować do tyłu.
No i teraz już możesz sobie mocno skręcić w prawo.
Naprawdę?
A ty wiedziałaś?
No nie, no to jak może samochód ruszyć? Nie gazując?
U siebie też. We wszystkich takich, powiedzmy, nowszych samochodach, jak popuścisz, do przodu też.
Nie trzeba do tyłu, na sam... Tak?
To bez gazu jeździmy?
Teraz bez gazu jadę.
Nie, ale jak w tych nowych samochodach, jak popuścisz sprzęgło, to on sam ci zagra.
To ale jaka to oszczędność?
Jeszcze. Doda gazu.
No cierpliwość.
Teraz już możesz, teraz już możesz skręcać, yy, wiesz, w prawo.
Patrz, nie poczekał, no, jak mi ufa. Już mam skręcać w prawo, tak?
Tak, tak. Ale poczekaj, tyłem w prawo,
Jeszcze.
Tyłem?
tyłem w prawo.
Jezu, powiem ci tak. Ja muszę to gdzieś sama zrobić, bo...
Dobra, na plac, zaraz pojedziemy na plac i będziemy robić.
Bo ja się
No
Tak.
nie...
dawaj.
W prawo? Tym mam w prawo?
W prawo. Tak. A które to jest prawo?
Czyli tam. Tam.
No. Maksa w prawo.
Czyli że bardziej teraz, tak?
Maksa w prawo. Tak, przyczepa już się nie interesuje, tu cię interesuje.
Ale ja nie wiem, co jest tam z tyłu, no nie?
No co, no nic nie ma. Tego
Bo
Czyli już.
słychać.
co ta przyczepa robi?
Chyba już.
No, no to dawaj maksa w lewo i wyjeżdżamy.
No uff, wyjechaliśmy.
Pojedziemy na parking i, i tam będziesz
I tam poćwiczymy, no.
Tak, bo tutaj mi Sylwek mówił, co ja mam robić, a ja tak nie, nie powiem, żebym ja
sobie ćwiczyć.
Nie bardzo wiesz, co mu, o co mu chodzi.
to robiła. Ale wiesz, że tu jest pod prąd?
No dobrze, już bez sensu.
No to dawaj tamtędy w takim razie, nie ma problemu. A gdzie, a po czym wnosisz, że to jest pod prąd?
Jest. Nie, mi się wydaje, że powinniśmy to olać.
Gdzie tu jest jakiś zakaz? Nie, pytam poważnie, bo nie wiem.
No.
Nie ma zakazu.
Nie ma zakazu. Dobra, ja tu po tej,
Może jest, nie wiem,
Nie
po tej
może,
ma, nie ma chyba.
strzałce.
może tu jest na przykład, że jest ten, jednokierunkowa na przykład.
No bo tu jest ta strzałka, nie?
Ale to nie jest znak drogowy. Ale tu może być.
No właśnie, to nas nie interesuje.
Nie, nie ma. Koniec parkingu, czyli nie ma tutaj dwu, nie ma tutaj
Nie ma.
A, no widzisz, to też dobrze, że się dowiedziałam, bo ludzie na mnie trąbią.
zakazu. No.
Ty no widzisz?
Dobrze, że czekasz, bo właśnie musisz wziąć pod uwagę, że masz tą furę teraz ze dwa razy dłuższą niż, niż normalnie, nie?
Słuchajcie, Justynka po prostej cofa do tyłu. Na razie po prostej. I musi uważać na oponę, której nie widzi, później nie zobaczy. O! <laughs> Skrzywiła się. Skrzywiła się.
Ale przecież to jest proste.
Co?
No przecież to proste cofanie. No to, co to za, co to za filozofia?
A, tak, powiedziała, że to jest proste. No właśnie.
Chodziło o to,
Na mieście jej szło super. A manewry to jak zwykle. Zresztą wszyscy w manewrach mają na początku problemy. A tu jest właśnie ten cmentarz, o którym mówiliśmy. Że jedziemy na cmentarz pojeździć. Tu jest taki parking. Na spokojnie można próbować. No, zobaczymy teraz, czy jej się nie skręci. O, skręca jej się w drugą stronę. No. Musi wyprostować. No, już mniej więcej ogarnęła cofanie po prostej do tyłu, a teraz będziemy skręcać. Tu. Zobaczymy, jak jej pójdzie.
Ha.
Możesz przerwać, bo ten, bo tutaj trochę teorii, wiesz.
Dobra, teoria też jest ważna, no.
Chodź, chodź, chodź.
Co, ma odpiąć i przenieść ją? <laughs>
Prawda? <laughs> Tak będę robić.
Chodzi o to, że jak go za mocno złożysz, to uderzysz sobie samochodem w dyszel, nie?
Tu.
Tak, tu, tym. Nie?
Czyli usłyszę po prostu.
I elegancko.
Ty, a masz dużo tych samochodów? <laughs>
Mam kilka tych zderzaków.
Zderzaków. Takich, wiesz.
Jak usłyszę, to trzeba odbić.
Yy... No, więc chodzi o to...
Pojęłam. No dobra.
Proste, nie? Chodzi o to, żebyś yy, nie uderzyła w to, tak? Czyli...
No ale ja tego nie widzę.
No nie. Tylko chciałem ci to pokazać, że jest takie niebezpieczeństwo, nie?
No właśnie.
Że, że musisz, że musimy tak to wyczaić, żeby po
Musisz na to uważać.
A to jest możliwe, że masz tak?
prostu...
No możliwe, mój Łukasz ostatnio też prawie.
No to spróbuj. Nag- nagrywaj.
Dobra, zrobimy, nagrywamy.
<laughs> Spróbuj.
Będziemy mieć dowód, że to jest możliwe.
To...
Bo może ludzie nie wierzą.
Ty, a może to, a może to jest niemożliwe i właśnie obalimy mit.
<laughs> Właśnie, właśnie. Dawaj, to jest taka metodą prób i błędów. Nie, nic.
Tak, słucham panią.
<laughs>
Nie, dziękuję. Nie, sama sobie umyjesz.
Dobra. <laughs> Tu i tak ma nieźle, bo może stanąć gdziekolwiek. A parcele są jednak wyznaczone. <laughs> Ale będzie miała movera, także po prostu na wszelki wypadek Sylwek ją uczy do tyłu cofania. Jak gdzieś wjedzie. Nie będzie mogła wyjechać. No, nawet jej nieźle idzie. Przepraszam, ale my to się uczymy parkowania do tyłu, czy ona wycofuje?
Zawraca.
A, to ja wszystkich w błąd wprowadziłam.
Zawracam.
No to proszę
No to weź tam,
No
poprawkę zrobić.
weź dementuj.
poprawiam to, ona zawraca. <laughs> Czekaj, siadam, bo zimno. <laughs> Jezu, strasznie żmudna ta nauka.
Ciepło ci.
Was też głowa boli?
Nie, no mnie nie, ja to tylko trochę zmarzłam.
No i odjeżdżamy, bo wy, wy zawróciła się.
Zawróciła, a.
No. Parkować to on sobie, wiesz, tam gdzieś tak w tych rajkach, gdzieś tam w tych, jak to się nazywa, tych parcelach, to będzie tym moverem, tak?
Tak. Ogarnie sobie, właśnie tak. A no tak, zawracanie rzeczywiście.
Chodzi o to, żeby gdzieś tam zawrócić, żeby coś tam, żeby...
Ale masz coś już, Justyna, masz coś w głowie? Zostało ci coś?
Znaczy wiem, jak jechać do tyłu mniej więcej, jak, jak to korygować, że delikatnie.
To co teraz na miasto?
A tu...
Zaraz.
A tu, no to wiesz, to pierwszy raz dopiero.
To spróbujemy zaraz jeszcze raz.
Słuchajcie, wracamy już na bazę. No i bateria mi siadła oczywiście. Jak tam, Sylwester?
A tutaj Sylwek chciał coś powiedzieć.
Sylwester, powiedz, co ty sądzisz?
No, że y, chciałem powiedzieć, że chcia, chciałem powiedzieć, że dawno nie trafiła mi się tak pojętna kursantka.
Instruktor numer jeden. O, Ksymentus. Już myślałam, że chcesz powiedzieć co innego.
Tak, ja też tak pomyślałam. <laughs>
Y, nauka y, to była
Nie idzie w las.
Bez zgrzytów.
przyjemność, to była przyjemność.
No.
O, nie no, to to wiadomo.
Justynko, i co? Kupujemy przyczepkę?
Mm,
Umiesz jeździć?
Oczywiście.
No.
Kupujemy.
Czyli z Poznania wracamy z przyczepką.
tak.
No.
Jak już będzie przyczepka taka, jak ma być, to będziemy ćwiczyć już na takiej, jak ma być.
Ty, ale ja tam chyba nie muszę tyłem wjechać.
Wjeżdżamy tam. Przodem. Ty, dawaj tyłem, przecież umiesz. Na warszawskiej, tam na ulicy sobie wjeżdżam.
Nie, bo nie, zdą- nie zdążę po dzieci.
Dobra, słuchajcie, kończymy tego vloga. Było fajnie, ale ciężko. Nara.
Bo nikt nie mówił, że będzie lekko.
Pierwsze koty za